Karol Pluta. Nazistowskie narzędzie depopulacji Ziemi. Wymyślono wam tego wirusa tylko po to, żeby osiągnąć pewien cel. I tym celem jest likwidacja pieniądza gotówkowego oraz przeniesienie waszego życia do cyberprzestrzeni, co pomoże osiągnąć cel ostateczny, czyli zamianę ludzi w cyborgi. W normalnych warunkach trudno byłoby was do tego przekonać. Ale pod wpływem realnego zagrożenia życia ludzie godzą się na wszystko. Z głupoty dla poczucia złudnego bezpieczeństwa dadzą sobie uciąć ręce. Koronawirus jest zwykłym narzędziem propagandy. Wystarczającym dowodem na to, że on nie istnieje, jest brak dowodu na jego istnienie. Miliardy razy słyszeliście o tym wirusie, mordecy, czyli lekarze, powtarzali wam, by się przed nim chronić, postawiono wszystkie SS-mańskie służby, policja, gestapo, wojsko itp., w stan najwyższego zagrożenia. Ale nikt nigdy nie pokazał dowodu, że ten wirus istnieje. I wtedy zacznie się spełniać to, o czym słyszycie w mediach. Nie wirus was zabije, tylko wy sami ze strachu się powybijacie. W taki sam sposób zabijano TZW wiedźm Y w średniowieczu. Twórca telewizji oraz ojciec waszego Boga, którego słuchacie codziennie jak zakręci, powiedział: niech tylko ktoś zechce podważyć istnienie tego wirusa, choćby miał milion dowodów, zostanie zlikwidowany zgodnie z powyższą regułą. Inny pan, który jest współzałożycielem waszego kochanego systemu, jest Hermann Göring. On też powiedział kilka mądrych słów, które ludzkość niestety ma gdzieś. Treść jego oświadczenia poniżej. Czy teraz rozumiecie, jak bardzo jesteście manipulowani? Celem nadrzędnym jest depopulacja, czyli likwidacja gatunku ludzkiego. Sam pieniądz jest narzędziem waszej śmierci. Pieniądz bezgotówkowy tylko tę śmierć przyspieszy. Zatem pierdolenie, że rząd robi coś dla waszego bezpieczeństwa, jest co najmniej chorobą psychiczną. Naprawdę nie widzicie, że ktoś chce was podstępnie zniszczyć. Aby wcisnąć ludziom ustawę ACTA, wymyślono cybernetyczny terroryzm. Aby zabronić ludziom chowu świń, wymyślono świńską grypę czy afrykański pomór świń. Aby zabronić ludziom chowu krów, wymyślono chorobę wściekłych krów. Aby zabronić ludziom chowu drobiu, wymyślono wirusa H1N1. Aby zabronić ludziom kontaktów seksualnych, wymyślono wirusa HIV. Aby zabronić ludziom kopania studni, wymyślono częste wypadki z udziałem dzieci. Aby usprawiedliwić atak na Afganistan, wysadzono World Trade Center i wymyślono atak terrorystyczny. Aby zmusić ludzi do masowej produkcji broni, wymyślono zimną wojnę. Mogę tak długo. Schemat jest prosty. Aby coś osiągnąć, stwórz zagrożenie, a idioci zrobią, co tylko zechcesz. Wasz strach jest tylko i wyłącznie winą waszej ignorancji.
Gdybyście zamiast sensacji szukali prawdy, nic by się nie wydarzyło. A teraz wam powiem, dlaczego owego wymyślonego wirusa nazwano koronawirus. Słowo korona znaczy słońce. Dlatego korona jest złota i ma promienie słoneczne. Słońce jest pierwszą religią, czyli pierwszym i najważniejszym kultem satanistycznym na ziemi. Koronawirus jest po prostu ukoronowaniem, czyli zwieńczeniem sukcesu, jakim jest wasze wieczne więzienie. Niestety dla niczego nieświadomych ignorantów jest to kolejne przypadkowe zagrożenie, które opanuje kochany rząd. Najlepsze zostawiłem na koniec. Spodoba się wam. Otóż ten cały cyrk z wirusem nie udałby się, gdyby nie to, że wmówiono wam, że wirusy zabijają ludzi. Wirusy nie zabijają ludzi. Wirusy są częścią układu immunologicznego człowieka, co oznacza, że nie mogą atakować samych siebie. Gdybyście to wiedzieli, to szybko byście wpadli na pomysł bardzo niebezpieczny dla waszych kochanych lekarzy. Jaki pomysł? Taki, że to nie wirusy was zabijają, tylko leki, które zabijają te wirusy, które przecież was chronią. Innymi słowy, to lekarze was zabijają, bo przecież oni przepisują wam leki. I tutaj się koło zamyka. Bo przecież, żeby sprzedać wam leki, najpierw trzeba było wymyślić choroby i winą za nie obarczyć wirusy. To ci dopiero iście szatański zabieg. Dzięki temu sami się pozabijacie, stosując się do zaleceń lekarzy. Taka jest cena ignorancji i nieużywania mózgu. Jak zatem przeżyć atak jakiegokolwiek wirusa? Logika podpowiada, że najlepiej wirusom nie przeszkadzać w ich pracy. Jak się przyjrzycie wytycznym WHO oraz rządowym instrukcjom obrony przed koronawirusem, zauważycie, że wszystkie ich zabiegi tym wirusom przeszkadzają. Zatem zastosowanie się do ich wytycznych ściąga na was zagrożenie, przed którym uciekacie. Gdybym chciał zabić miliardy ludzi, tak żeby uszło mi wszystko na sucho, wymyśliłbym wam wirusa, którego działanie ma następujące objawy. Kaszel. Katar. Gorączka. Osłabienie organizmu. Czyli najczęstsze objawy, jakie występują przy tzw. chorobach zakaźnych. Dzięki temu mógłbym naraz oskarżyć rzesze zdrowych ludzi o chorobę. I jak na ironię koronawirus ma właśnie takie powszechne objawy. Tak, by móc każdego oskarżyć o jego posiadanie. Jak w średniowieczu. Wystarczyło, że ktoś miał kota i już lądował na stosie za czarnoksiestwo. Tak działa geniusz zła. I to wszystko oczywiście dla waszego bezpieczeństwa. Dla waszej informacji. Kaszel, katar oraz gorączka nie są ani chorobą, ani nawet nie są jej objawem. Te trzy rzeczy są oznaką waszego zdrowia. Te trzy rzeczy oznaczają, że wasz układ odpornościowy właśnie pokonał zagrożenie. Co oznacza, że przyjmowanie jakichkolwiek leków jest zbędne. Gdybyście to wiedzieli, to mordercy zwani przez was lekarzami dawno temu zdechliby z głodu.
Innymi słowy, system wymyślił wam wirusa, który nie istnieje. Ale ponieważ media sprawiły, że istnieje on w waszych głowach, staliście się zagrożeniem dla siebie samych i innych. Państwo polskie wypowiedziało polskiemu narodowi wojnę. Od was zależy, czy tę wojnę wygracie. Na celownik zostali wystawieni ludzie zdrowi, bo tacy zagrażają choremu systemowi. Jak zwykle rękami idiotów, którzy nic nie rozumieją, zostaną zabici Bogu ducha winni ludzie, a ich oprawców okrzyknie się bohaterami. Gdyby ktoś chciał znać więcej szczegółów na temat wszelkich zabiegów medycznych i tego, jak naprawdę działa ludzki organizm, polecam książkę Zdrowie na własne życzenie autorstwa pana Słoneckiego. Radzę wam przeczytać tą książkę, zanim ze zwykłej głupoty zrobicie krzywdę innym, a potem sobie, tylko dlatego, że jakiś ktoś bardzo wysoko dał wam wytyczne, których macie przestrzegać. Owe wytyczne niestety was zabiją, ale gdy się zdążycie połapać, niestety będzie za późno. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia.